Moja interpretacja tego utworu, ona jest uwzględniona i uzależniona od tego, co się dzieje wokół, ta cała atmosfera. No bo mam wrażenie i jestem zresztą przekonany, że nigdy wcześniej nie miałem okazji poczuć takiego ładunku emocjonalnego na koncercie, bo sama treść muzyczna może być odbierana w indywidualny sposób przez każdego słuchacza, ale w momencie podania tego utworu i, i tej formy wielkiej, i tego po prostu ogromnego, można nawet powiedzieć pompatycznego dzieła, które jest szlachetne, z obrazem, który nam jeszcze bardziej wizualnie otwiera kolejne rejony w naszej wrażliwości i pobudza kolejne emocje, no to, to jest po prostu takie zestawienie, które budzi u każdego odbiorcy niebywałe emocje. No i też u mnie jako u dyrygenta i, i osoby, która prowadzi tę całą machinę. Ale mm, z pewnością nie mogę tak do końca tego odbierać jak słuchacze, którzy mm, mają okazję w całości przyjąć ten, ten, jakby ten związek dwóch tych wielkich sztuk, bo mm, mają większą możliwość też kontaktu wizualnego z twórczością Beksińskiego i, i kontaktu takiego e, niezależnego z muzyką i nie do końca mo- muszą e, skupiać się na jakby tej formie muzycznej, która jest e, niełatwa i, i wymaga wiele skupienia ode mnie. Dlatego też e, w pewnym sensie zazdroszczę wszystkim odbiorcom tego koncertu, bo naprawdę Świat Mistrza Beksińskiego jest to wydarzenie, które w zasadzie nie może się równać z, z żadnym koncertem, z żadną wystawą wspaniałych dzieł, bo jest to po prostu kulminacja tak wielkich emocji, tam się tyle dziwnych i takich wewnętrznie indywidualnych emocji unosi w tej sali koncertowej, w miejscu, w którym właśnie e, to wydarzenie ma miejsce, no, że naprawdę często mamy okazję mm, posłuchać, jakie emocje towarzyszyły wszystkim widzom, słuchaczom, dzielą się z nami ochoczo właśnie z, z tymi emocjami, które przeżywali i, i co, co im, co im, co do, czego doznali i, i co wniósł ten koncert w ich życie. W zasadzie koncert, ten taki pokaz, mm, spektakl muzyczny nawet mógłbym to nazwać, bo, bo naprawdę jest to wydarzenie y, emocjonalnie wyjątkowe i nieporównywalne do, do niczego innego.